Puść mnie już.
Piotrek usiądzie.
Puść mnie już. Doprowadziliście do takiej sytuacji. Słuchaj, doprowadziliście specjalnie do takiej sytuacji. Daj, no puść mnie, kurwa.
Spokojnie, ale spokojnie.
No chodź tu. No chodź. No chodź. Puść mnie, kurwa, bo już przesadzacie. Naprawdę, kurwa, takie rzeczy nie... Puść mnie.
Dobrze.
Tańcula! Mam nadzieję, że teraz tańcula wyjdzie do mnie na face to face.
O!
Ła!
Ej, kurwa, robicie takie rzeczy, podpuszczacie, kurwa, debila.
Nie, ale średnia sytuacja wyszła.
Zobaczycie, co się źle skończy.
Ty pamiętaj, Piotras, że Natan został wpuszczony, żeby pogadać, ale to nie jest tak, że stary ten.
Tak, pierdolicie. Widzicie, kurwa, zrobiliście to specjalnie, podpuściliście go, kurwa, żeby sobie zrobić show.
Piotras, nie pierdol, bo nie było.
W chuju to mam.
Stary, myślisz, że naprawdę, kurwa, i ten liść był ustawiony jakiś.
Nie chcę nic, ej, nie chciałem, kurwa, nic robić.
Stary, to.
Naprawdę, chciałem to wszystko, kurwa, na spokojnie. Ale jak przychodzi taki, kurwa, leszcz jebany, będzie mi tutaj, kurwa, sapał. Zróbcie taką walkę.
Masz.
Przesadziliście trochę, kurwa.
Mam nadzieję, że zaraz tańcula wyjdzie. Gdzie jest tańcula dla mnie? Face to face, ty się też z kimś ponapierdalać! Ła! Zombiak jest groźny.
Ale miał szczęście, że go, kurwa, ochroniarz odciągnął.
Ale jest.
Zostałby takiego prostego, żeby go chuj strzelił.
Był ogień, spokojnie, stary. Ale ten swoją drogą.
Cukier, cukier.
Ty kurwa zjebie.
<laughs> Ja pier...
Teraz mi powiedz tylko, po chuj tak znowu farmazonisz. Ale powiedz po co tylko.
Ale jak w farmazonie?
Cały czas farmazonisz.
Ale z czym w farmazonie?
Wielką zmianę, przeszedłeś ze wszystkim, zszedłeś z trena, hormony uspokoiłeś.
Ale z czym? Ej, patrz, mam go i...
Ej, patrz znowu, no. Słyszałem cały czas, co mówi. To jest za to napadnięcie, kurwa. Trzy osoby.
Dobra, dobra, dobra.
<laughs> Dobrze.
Okej, no dobra.
Wracamy do face to face'a. Szeliga Wrzosek.
Co?
Dobra.
No chodź. Chodź. Chodź, chodź. Puść mnie już, puść mnie już, puść mnie już, puść mnie już, puść mnie, kurwa, już. Puść mnie już, puść mnie już.
Piotrek usiądzie.
Puść mnie już. Doprowadziliście do takiej sytuacji. Słuchaj, doprowadziliście specjalnie do takiej sytuacji. Daj, no puść mnie, kurwa.
Spokojnie, ale spokojnie.
No chodź tu. No chodź. No chodź. Puść mnie, kurwa, bo już przesadzacie. Naprawdę, kurwa, takie rzeczy nie... Puść mnie.
Dobrze.
Tańcula! Mam nadzieję, że teraz tańcula wyjdzie do mnie na face to face.
O!
Ła!
Ej, kurwa, robicie takie rzeczy, podpuszczacie, kurwa, debila.
Nie, ale średnia sytuacja wyszła.
Zobaczycie, co się źle skończy.
Ty pamiętaj, Piotras, że Natan został wpuszczony, żeby pogadać, ale to nie jest tak, że stary ten.
Tak, pierdolicie. Widzicie, kurwa, zrobiliście to specjalnie, podpuściliście go, kurwa, żeby sobie zrobić show.
Piotras, nie pierdol, bo nie było.
W chuju to mam.
Stary, myślisz, że naprawdę, kurwa, i ten liść był ustawiony jakiś.
Nie chcę nic, ej, nie chciałem, kurwa, nic robić.
Stary, to.
Naprawdę, chciałem to wszystko, kurwa, na spokojnie. Ale jak przychodzi taki, kurwa, leszcz jebany, będzie mi tutaj, kurwa, sapał. Zróbcie tak.